Widzowie, przeglądając moją szafę znalazłem dość interesującą rzecz. Jest to rzecz na tyle nietypowa, że nigdy w życiu nie pojawiła się na moim kanale. Albowiem jest to mój stary telefon sprzed około sześciu siedmiu lat. Dla porównania tak wygląda mój stary telefon, a tak mój nowy. No, różnica chyba trochę jest. Ale spytacie się, jaki to ma sens na normalnym filmie na YouTubie. Albowiem ja naprawdę lubię na moich telefonach, jak widzicie, grać w Minecrafta. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że na moim starym telefonie, który ledwo co działa, jest również Minecraft. A na tym Minecrafcie są moje stare save'y, a dokładnie siedem światów. Z racji, że ten telefon, zobaczcie, no on strasznie laguje, tak naprawdę nie da się go w ogóle używać, bo no, no kilka sekund po prostu potrzebuje na reakcję, żeby wejść w jakąkolwiek rzecz. Tutaj mamy taki mały guziczek. Ja nie wiem, czy wy to tam dokładnie widzicie, ale tak się otwiera tutaj jeszcze karty SIM, czyli coś takiego, co dość dawno już kiedyś było używane. Znaczy nie karty SIM, tylko karty pamięci, sorry. Ja tą malutką kartę pamięci, którą wyciągłem z mojego telefonu, włożę do komputera i zobaczymy, co się na tych światach ukrywało przez tyle lat, czyli dokładnie przez siedem lat na takiej małej karcie. Za pomocą nowoczesnej technologii tą małą kartę wsuwam właśnie w takie urządzenie, a dzięki takiemu U S B-kowi jestem w stanie to tutaj włożyć. Tylko ciężko się to robi jedną ręką. Okej, mamy to i coś takiego wsadzamy do komputera z tą małą kartą. Zobaczymy, co na tych światach będzie się kryło. Ja jestem mega ciekaw, bo ten telefon jest tak mały i tak stary. Ja go używałem jakieś sześć siedem lat temu, więc jest szansa, że na tych światach w Minecrafcie znajdzie się coś fajnego. Zobaczymy w ogóle, czy da się to przekonwertować na wersję na kompie. A więc okej, widzowie, wgrałem wszystkie światy z tego telefonu. Zobaczcie, jak on w ogóle wygląda śmiesznie, nie? W porównaniu do mojego obecnego telefonu to jest przepaść. To jest dosłownie dziesięć ponad lat różnicy. No i sprawdzimy, co na takim małym, małym wprawdzie telefoniku zdołałem zbudować w Minecrafcie. Idę to sprawdzić, bo no to już było dość dawno. W dodatku jestem na wersji jeden osiemnaście, ponieważ tam te starsze nie działa i musiałem całe te światy przenieść na nowszą wersję, więc może tam być po prostu trochę nowych itemów, w sensie w moim ekwipunku tylko. Dobra, sprawdzamy! Pierwszy świat, kochani. Jestem oczywiście na modach, których na telefonie oczywiście nie było, ale dobra, sprawdźmy, co mamy w ekwipunku. Tu mam też swojego skina, bo tam na telefonie pewnie był wgrany inny, ale jako że przeniosłem światy na kompa, no to wszystko mamy tutaj zachowane, całe save, ale nie mamy po prostu rzeczy, e, w sensie skinów, tak, i tych innych rzeczy. Dobra, co to jest? Dobra. Jakiś ekwipunek, jakiś prosty świat, widzę, że... Ja wiem, co to jest za chata, ja to pamiętam! To jest zrobione tak, tu w środku są takie schody, dobra, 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 czekajcie, i tutaj u góry jest takie ładne te zejście na dół, patrzcie, że taki widok jest. Ej, ja to tak pamiętam! Ja nie mogę, dobra, co to są za rzeczy? Jakie to jest genialne, dobra, to ja to w ogóle budowałem na Creative'ie, czemu ja tą survivala? Przecież ja te główki z Creative'a brałem normalnie, to się mogę zmieniać przecież, dobra, co to jest, cele na ten rok. Ej, dobra, tu będą jakieś cringe'owe rzeczy.
Ja nie wiem, kiedy te światy powstawały na tym telefonie. On ma z osiem lat chyba, czy... Albo nie wiem, pięć? Ja nie, ja wam źle powiem na pewno, widzę, więc przepraszam, nie chcę wam źle wprowadzić, może się dowiemy tutaj z książek. Zdać prawko, znaleźć kobietę. Okej, to zdać prawko to to było dość niedawno, bo ja cztery lata temu zdawałem prawko, czy tam pięć lat temu. Znaleźć kobietę, zrobić zawód, kupić samochód, iść na siłownię, kupić sobie gitarę elektryczną i potem nauczyć się nie grać, wbić golda w lolu, wbić globala w C S-ie. Nie wiem, byłem tak głupi, nie? Przysięgam, co to jest w ogóle? Gitarę spełniłem, proszę bardzo, tutaj jest elegancko gitara, ale, ale co to te inne rzeczy w ogóle? Dobra, czyli to nie było aż tak dawno, ten świat nie był aż tak dawno robiony, bo skoro gitara, to coś jest w ogóle, okej, dobra, to na Creative było, co to jest? Służący. Boże, co ja miałem w głowie? Nie, nie wiem, nie pytajcie się mnie, tu raczej wszędzie będzie pusto, a nie, są jakieś itemki, okej. Czy ja tutaj coś po prostu robiłem? No dobra, nieźle, wyjdźmy stąd, tutaj wiem, że gdzieś na dole jeszcze miałem salon zrobiony, tylko gdzie to było? Tu? Pokój Wergi, pokój Szymona, ja im robiłem pokoje! Ale kozackie! Ja nie mogę, już tego w ogóle nie pamiętam prawie, ja tylko pamiętam, że gdzieś był taki ładny salon, ale gdzie się do niego wchodziło? Czekajcie, to było... Tu była ta kuchnia, dobra, a salon... O, tu salon, dobra, nice. O, i tutaj był taki ładny salon, mi się to kiedyś bardzo podobało. Dobra, no fajnie, nie? Git, no nie można włączyć telewizora. Dobra, mamy coś jeszcze w ekwipunku, jakieś książki. Oceny z matmy, jeden, dwa, trzy, jeden. Ej, dobra, ja nie wiem, kiedy to było, nie wiem, w której to klasie było. Średnia z matmy jeden sześć, dobra, nie bierzcie ze mnie przykładu, okej, to fatalna średnia. Wynoszę się z tej szkoły z chłopakami raz na zawsze, tylko jak to powiedzieć mamie, ona mnie zabije. Nie da się w tej szkole oddychać, to koniec. Nauczycielka się wzięła na mnie i na Pawła, a to jest technikum chyba! I ja się nie mogę! Już dalej w tym uczestniczyć, jutro idę po papiery, bo ja nie pamiętam, kiedy ja miałem ten telefon, to było dawno. Mam nadzieję tylko, że uda mi się pogadać z Natalią. Ej, to nie takie te! Bez takich rzeczy tu! Dobra, nie wiedziałem, że ja takie rzeczy pisałem. dwieście babcia, sto kieszonkowe, czterysta odłożone. Wychodzi się, powinno starczyć na dobrą gitarę, żeby zaimponowała. Nie, no nie mogę, jaki ja byłem głupi! No nie, ja nie mogę na to patrzeć, dobra, nie, nie czytamy książek dzisiaj w tym odcinku, dobra? Zadajmy sobie taki, taki ten, łapę sobie przybijmy, że nie czytamy książek, bo ja, ja z cringe'u nie wytrzymam. Co to w ogóle jeszcze jest? Aha, to jest po prostu taki świat, okej, tam jest jakaś wioska i głównie ten domek z tym czerwonym tym, okej, dobra, nice, no w sensie spoko, ale nie wiem, no te książki nie będziemy dzisiaj czytać książek, widzę, bo tu zaraz jakieś, nie wiem, cięcia będę musiał robić, bo jakieś sekrety mi tu powychodzą, tak jak z tamtą dziewczyną, dobra, nie wiem, na razie to zostawmy, olejmy temat, no wygląda fajnie, chata taka zwykła, ale ja mam w ogóle dużo tych światów, chyba siedem, dobra, idziemy sprawdzać kolejny. Świat numerek dwa i ja go też pamiętam, ja też pamiętam tą chatę. Boże, jak to się ciężko budowało, tutaj miałem takie skocznie do basenu, ale to jest nieważne, patrzcie, jak to wygląda fajnie. To jest jedna z takich chat, które naprawdę mi się podobały, że je zbudowałem i miałem takie fajne to jest, bo to jest dużo miejsca, dużo przestrzeni, no i to jest kurczę fajne, nie? To jest w ogóle na starszej wersji na pewno, bo to teraz to, że na jeden osiemnaście to odpaliłem, to dlatego, że tak mam na tym mamy też na Palionowie, było mi wygodnie i to się przekonwertowało na nowsze wersje, ale to jest na pewno jakaś starsza wersja, to jeden szesnaście musiało być chyba. Co to jest raporty? Dobra, ale co to jest?
Dobra, okej, to są jakieś znowu, dobra, to są jakieś głupie... Zbudować kolejkę Miszora, ile miałem lat, no bez przesady, no nie wiem, jaki ekwipunek w ogóle, dobra, czekajcie, dajcie mi te raporty. Okej, to jest z dwa tysiące osiemnastego roku, patrzcie, czyli sześć lat temu, okej. Dobra, najnowszy, najstarszy raport to jest ten. Dziś zbudowałem wielką stodołę, wygląda całkiem nieźle, robota została wykonana jak należy, jeszcze tylko koniec prowadzę i będzie git. Okej, dalej lecimy, jest to. Dzisiaj wykopałem, wykonałem słabą robotę, bo wykopałem ino półtora staka diaksów, ale jutro... Po co ja to opisałem w różnych książkach? Dziś się poprawiłem i dokończyłem dom, zbudowałem nowe mini budynki i naprawiłem dziurę w dachu, dobra robota zrobiona jak należy. I ostatnia książka, dobra, nie chce mi się, bo zamykam ten świat i robię nowy, to jest nudno, elo. Dobra, ja nie, ja nie wiem. Głupi byłem, dobra, głupi byłem, po prostu za, za, zauważmy, że ja nie należałem do najmo... Co jest? To jest jakiś mechanizm! Okej, to ma bronić chyba chaty. Ale gdzie są te mini budynki? Aha, że to! Te drzewka? Z czego to jest w ogóle zrobione? Co jest? Mi się zbugowało, aha! Bo jak ja przeniosłem świat chyba z telefonu, to się patrzcie, zbugowały liście, widzicie to? Ale jaja! Nie wiedziałem, że to tak działa, że się liście bugują. I to może jeszcze jakieś inne bloki się zbugowały. No w sumie logiczne, bo na telefonie one chyba wyglądają dość gorzej. Dobra, nie wiem, co jest w ogóle, to jest jakieś ciasto? Jakieś domki, jakaś stodoła. A, to jest ta stodoła, co było napisane, okej. I co to jest? Jakiś, okej, czarnaś, czarnaś, dobra, bielik, kosiarz, okej, i coś jeszcze? I tyle chyba, tylko tyle koników miałem, okej, tu jeszcze u góry coś jest, ale tu chyba już nic nie było. Okej, fajne, w sensie, no nazwy takie trochę dziecinne, tu jakieś ciasto, którego nikt nie może zjeść, okej, tu jakiś domek, okej, tu jakieś momo, okej, dobra, nie wiem, nie wiem. Ile itemów? Co jest? Dobra, tu coś w craftingu nawet jest w tym. No dobra, czy to był normalnie grany ten świat mocno. Ej, nieźle, nieźle. Ja go tak mało pamiętam tutaj dookoła. Pamiętam właśnie tylko ten domek, że on był taki fajny, szpiczasty i to mi się w nim bardzo podobało. Ale ładny świat, nie? Spoko chyba sobie radziłem jak na takiego kidosa. Dobra, nie wiem, jestem zadowolony z siebie. Pora na trzeci świat. Dobra, to jest chyba jakiś taki bardzo mały świat. Tutaj w ekwipunku nawet nic nie ma, jakaś jedna książka, to jakieś takie itemki słabe. Okej, dobra, druga książka. Ja... Kurczę, miałem nie czytać tych książek. Dobra, co to jest? Ile P S C kupię w cały rok? No nie, no ja na P S C w kartach wtedy na Lola wydawałem dużo pieniędzy, pamiętam to. Potem na urodziny trzysta, najwięcej jest w grudniu? Nie, no nie mogę, ja liczyłem, ile ja zmarnuję na, na skiny do, do, do takiej gry. Nie mogę, no to jest tak, jakbyście kupowali skiny do Brawl Stars. To ja na takie coś wydawałem, widzowie, pieniądze kiedyś. Nie wiem, to jest tak głupie. To było dawno, sześć lat temu, okej, ja się zmieniłem, teraz płacę kartą. Co tam jest? Tam są jakieś mechanizmy! Dobra, ja niszczę to. Zginę tu? Nie zginę chyba. Dobra, na luzie. Idę zobaczyć, co tu jest, jakie to jest ładne. Ja ładne te rzeczy budowałem. W sensie one chyba i tak są na Game Modzie zbudowane. Ja po prostu udawałem, że to jest survival przed tam, kurczę, kolegami, ale... Ale ładne to jest. Czekajcie, a to co jest? Się otwiera?
Dobra, nie wiem, co to robi. Ja, ja nie wiem, co to robi. Czy to coś otwiera? Czy to coś zamyka? Tu nie ma przejścia nigdzie, czyli tego nie mogę zbytnio sprawdzić. Mogę jedynie te pork chopy dojeść. A to otwiera co? Szybkę? Okej, czyli aha, że widok! Okej, dobra. Tam z drugiej strony coś... Dave, nie! Nie gadaj, że ja takie rzeczy pisałem! Nie, to jest... Nie, to się nie dzieje. Czekajcie, ja dam se... Nie mam permisji nawet. Czekajcie, dobra, ja tutaj to mogę szczytować, okej? Szczytujemy sobie to, bo będzie tak po prostu łatwiej pod odcinek. Dobra, bo ja chcę zobaczyć, co tam było. Czekajcie, bo... Co to jest? To jest jaka twarz, taki motyl! No nie, no nie mogę, co to jest? Nie, no nie chcę na to patrzeć, nie? Ja, ja takie rzeczy robiłem, okej? To są znaki do mojego domku. Dobra, one tam prowadzą, na ten statek prowadzą! Co ja tu miałem pobudowane, jaki parkour! Co jest w ogóle, jak byłem kozakiem w budowaniu, ale ten statek był niedokończony z tego, co widzę teraz. Albo wybuchł, albo taki miał być? Nie, nie dokończyłem go chyba po prostu. Ej, mega, mega jestem w szoku. A tutaj co jest napisane? P S C pięćdziesiąt... Ej, tu jest kod! Ale dobra, on jest zużyty już chyba. Dobra, on jest chyba zużyty. Mam nadzieję, że wbijemy tą rangę, bo inaczej zacznę grać samemu. Nawet nie potrafię zagrać dobrze gry. Mój ziomek ciągle fiduje. Ja grałem z jakimś samym kolegą w LoL, to pamiętam, widzowie. Nie wiem, to jest dziwne. Dobra, idziemy dalej. No nie, ja na tym świecie zbudowałem kolejkę. Nie, dobra, nie, pokażcie mi to, pokażcie mi to. Ta, wszystko diaksowe, dobra, to jest taki creative. Ale dobra, co to jest w ogóle? Nie, czemu ja... Czemu ja budowałem jakieś kolejki? Jakieś kolejki dla dzieci, nie? Ja nie wiem, w sensie ja już miałem, kurczę, szesnaście lat, tak? Jakby nie patrzeć. Dlaczego ja takie rzeczy robiłem? To jest bez sensu. Dobra, ta kolejka jest tak beznadziejna, nie? Patrzcie to, yeah. Ja tego nie chcę, widzę, komentować, nie? To po prostu jest zwykła kolejka ustawiona na jakichś diaksowych blokach, która nawet do niczego nie prowadzi, nie? Nie wiem, to jest taka beznadzieja, no, no patrzcie to, nie, no ja... Jeszcze jakaś flaga Polski, tam jeszcze jakieś, kurcze, powylewane rzeczy, nie! Ja na to nie patrzę, widzowie, idziemy dalej. Boże, kolejny jakiś beznadziejny świat z kolejką, nie! Wezmę tutaj... Nie, no bez przesady, mam nadzieję, że się... Dobra, nie wiem, czy ja tego nie wytnę. To nie, nie wiem, dobra, zobaczymy, dobra. Co tu mamy dalej? Wagoniki, jakieś music diski, dobra, okej, czyli ja tutaj mogę sobie pojechać wagonikiem, tak, okej, dobra. Boję się, bo nie wiem, gdzie to prowadzi. To jest chyba najbardziej kozacka rzecz, jaką ja zbudowałem na telefonie. Wy to widzicie? Jakie to jest kozackie! Jakie to jest piękne! Na telefonie to tak nie wyglądało na tym syfie. Ja pamiętam, jak ja to robiłem, ale to był syf! To jest oczywiście game mode, widzowie, bo to wszystko widać przecież ile szyby. Ale jakie ładne! Dobra, ja to pamiętam, ja pamiętam to wszystko.
Jak coś ta randka nie wyszła, nie, nie było czegoś takiego, jak tu jest napisane. To, to, to jest nieprawda, to... Dobra, to, to jest, to jest nieprawda, okej? Nie, no to są kolejne jakieś kurcze parkury, nie? To jest w ogóle z neta pobrane, to jest jakiś J T Citian. Ja to z neta pobieram na telefon, to była taka apka do pobierania światów. Moja ulubiona mapka do treningu parkura, osobisty rekord to checkpoint siedem, muszę to przebić do końca marca. Okej, czyli ja sobie po prostu tutaj robiłem parkury i jakiś checkpoint siódmy, tak? To jest który? Aha, to nawet... To nie działa chyba. A, bo to... Okej. A, dobra, to i tak, to chyba na telefonie tylko działa, widzowie. No i ostatni świat przed nami, widzowie. Okej, tu już od razu creative, to mi się podoba, bez jakiegoś oszustwa, dobra książeczka. Cześć, Dawid, tutaj Bartek, masz mojego save'a, zrób sobie swoją chatę i za niedługo wrzucam to na serio, rozwalamy. Budowałem to wszystko w survivalu przez rok dwa tysiące siedemnasty do teraz, mam nadzieję, że ci się spodoba i może to nagramy na YouTube'a. Fajnie byłoby kiedyś nagrywać, nie niż wszystkiego, jest idealnie zrobione. Mówię, że twoje światy są kozackie, ale na pewno nie masz nic lepszego niż to, no sorry. Okej, to jest od Bartka świat, ja pamiętam tego Bartka. I jakie czasy, dobra, on tego na pewno nie ogląda. No ale zobaczmy ten... Dobra, miał kozacki świat. Takiego nie miałem, co jest? Czemu on ma takie, ale to jest na Creative na pewno, no na pewno na Creative. No bez przesady, to na... Dobra, nawet ja teraz mnie, kurczę, z zazdrości tutaj, kurczę. Ej, to jest w ogóle podobne do tego, co... A nie, no to jest zamek, dobra, już myślałem, że takie jak na Kidowicach mamy, ale nie, jednak nie, w ogóle niepodobny. Ej, dobra, nawet teraz mnie zazdrość zżera, jak ten Bartek miał lepszy świat ode mnie, nie? No ładnie to jest zrobione, ale to był creative na pewno, to nie jest możliwe, że to jest survival, on tu pisał, że survival, ta? Na survivalu, dobra, taki kłamca z niego, Got Access, League, Fortuna, Silk Touch, dobra, jakieś kurcze, jeszcze ma ponazywane rzeczy enchantami. Dobra, widzowie, ja powiem tak, zobaczyliśmy dzisiaj moje najskrytsze rzeczy z tego telefonu, ale jeżeli chcecie, żebym zobaczył, jakie ja w nim pisałem es em esy, bądź wiadomości, subskrybujcie kanał, to też to zobaczymy.